Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić pop shove ita. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić pop shove ita. Jest to dość podstawowy trik w dziedzinie skateboardingu, więc możecie zaraz się go uczyć po ollie. Nie ukrywam, na pewno wam się go on przyda. Więc tak, ustawienie nóg. Tylnia noga na tailu troszeczkę wysunięta. Przednia na montażówkach. Oczywiście ustawienie nóg zależy od was, ale takie jest najbardziej standardowe, jakby tak powiedzieć wam. No więc tak, najlepiej tego triku się też uczyć w jeździe, podpowiem wam, bo w miejscu to nie ma sensu. I wykonanie tego triku. Jak już mówiłem, tylnia noga muszą wystawiać trochę palce. No i musicie zahaczyć po prostu tymi palcami o taila, żeby zakręcić tą deskę o 180 stopni. A przednia noga po prostu nie gra tu wielkiej roli, bo tylko się unosi w powietrze. No i co, to by było już na tyle w wykonaniu. Oczywiście własny sposób musicie na to znaleźć. Wykonanie, potrzebny do tego triku będzie czas, zajawka. Dobra, to na razie, zajawki życzę.